W ogóle pokażę Wam kolejne U F O. To jest dosyć ciekawe. Oni tu wszyscy latali. <laughs> W ogóle jakimiś dziwnymi pojazdami kosmicznymi. Czekaj. Tu też. Gościu sobie szura po prostu. Bez chmurki, bez niczego. Trzyma się za stopę i lata. Ciekawe. <laughs> Ogólnie to już w końcu rozgryzłem, jak to działa. To były dwa królestwa aniołów. Jakoś tak. I generalnie to wygląda tak, że jeden z tych królów miał swoją armię właśnie tych ludzi z twarzami małp, ale takich o, właśnie jak to. A drugi wykorzystywał prawdopodobnie zwykłych ludzi jako żołnierzy. I oni się tłukli między sobą i generalnie tłukąc się między sobą właśnie taką wojnę rozpętali, nie wiem, <laughs> nieba z ziemią. No, ale po, generalnie po zakończeniu wojny wszystko wróciło do normy i aniołowie strzegli ludzi do dziś. <laughs> Taka historia.